Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Krzysztof Krawczyński, mieszkam w mieszkowości, mieszkam w miejscowości Józefków. To jest gmina Gostynin i to jest bardzo ważne. Gmina Gostynin, powiat gostyniński, ale mamy nadzór jakby weterynarii z Płocka, czyli lekarz weterynarii w Płock. O co chodzi? Chciałem wam to przedstawić sytuację, żeby nikogo z was to nie spotkało. Sprzedałem jałówkę po wycieleniu. To było, nie wiem, dziewięć, dziewięć dni, osiem dziewięć dni. Jałówka się wycieliła, była piękna jałówka, nic nie chciała jeść w ogóle, absolutnie. Nie jadła. Eee, mleka była szklanka, tak naprawdę z pięknego wymia. Zdecydowałem, że no, co z tym zrobić, żeby nie zaległa, nie mieć problemów i ją sprzedamy. Sprzedałem tą jałówkę, krowę w zasadzie, bo się wycięła, to była krowa już, tak? Sprzedałem krowę i co się okazało, że yy, dostałem telefon później z weterynarii powiatowej z Płocka. Czemu sprzedałem tą krowę do dziesięciu dni po wycieleniu? A mnie, nie wiem, czym jest problem. Oni powiedzieli tak, że do, do dziesięciu dni po wycieleniu, tak samo później się dowiedziałem, że chodzi o, jeżeli chodzi o cielaki, jeżeli sprzedasz cielaka według papieru do dziesięciu dni yy, po wycieleniu, tak samo jak i krowę, jesteś przestępcą. Będziesz karany z artykułu trzydzieści cztery kodeksu karnego jako przestępca. Czyli artykuł nie rozróżnia niczego. Artykuł yy, miesza was wszystkich, mnie, czy was przyszłych przestępców, bo to wszystko teraz będzie wynikało. Nie wiem, czy byś wziął psa, ciągnął na łańcuchu za samochodem, czy utopisz kocięta, nie wiem, psiaki, gdzieś, to jest ten sam artykuł. Chciałbym, żeby to było bardziej nagłośnione, żeby, żebyście się poznali, zapoznali z tym artykułem, bo naprawdę nikt o tym nie wie, wszyscy pukają się w głowę. Yy, nagrałem na YouTubie filmik, wszystkie odpowiedzi, co mam z różnych powiatów, nikt nikogo nie informował. Moim zdaniem yy, całe clue sytuacji, czy w ogóle problem sytuacji polega na tym, że jest brak informacji ze strony przede wszystkim powiatowych lekarzy weterynarii. Przede wszystkim, dla mnie to jest główny problem. Nikt, nikt, nikt nas nie powiadamiał, yy, was zapewne też nikt, dopiero o tym się to wszystko dowie, dowie, dowiecie, że to jest przestępstwo, nie wykroczenie. To jest przestępstwo. Artykuł trzydzieści cztery, znęcanie się zwierzętami, czyli przyjechali do mnie i powiedzieli, panie, czemu pan tą krowę sprzedał dziewiątego dnia, a od dziesiątego dnia powinien, mógł pan dopiero to zrobić. Ja mówię, proszę pana, o tym nie wiedziałem. Brak jest informacji i z rolników próbuje robić się przestępców, I będziecie przestępcami. Wielu z was już wkrótce się zapozna z tym artykułem. Nawet jeszcze nie wiecie, już jesteście tam naświetleni. Tylko dziwna jest sytuacja podchodzenia do sprawy, tak? Dlaczego, dlaczego powiedziałem, że wywodzę się tutaj e, z powiatu mosińskiego i lekarz powiatowy Płock. Z tego co wiem, bo mieszkam na skraju województw, czyli mamy tutaj Kujawsko-Pomorskie, mamy Łódzkie, obok blisko Wielkopolska, trzydzieści kilometrów obok, przyjeżdża lekarz weterynarii i się pyta: proszę pana, czemu pan sprzedał bydlę, krowę, nie wiem, cielaka, niezgodnie z przepisami? Ludzie otwierają oczy, to jest przestępstwo. No, on, więcej tego nie rób, bo tego nie można robić, bo to jest i tak dalej. A u nas nasz lekarz powiatowy weterynarii z Płocka od razu zawiadamia policję, bo no jest to przestępstwo według artykułu i policja y, musi swoją pracę wykonać jako, jako urząd państwowy, tak, i policja, prokuratura. I teraz będę miał sprawę w sądzie za znęcanie się nad zwierzętami. Nie wiem, czy widzicie, czy tutaj ktoś się nad nimi znęca? Chyba raczej nie. Tylko papier, dokumenty, które yy, yy, nawet nieświadomie nie zrobić, nie wiecie, że to, taki przepis istnieje, złożycie sobie w agencji. Agencja nawet też o tym nic nie wie, tak naprawdę. I teraz mamy sytuację patową, bo tak, wszyscy rozcierają e, ręce, nikt o tym nie wie, ale artykuł jest, przestępstwo zaistniało i teraz czekam, aż mnie ktoś ukarze. Jeszcze nie wiem jak. Wziąłem e, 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 prawnika, zobaczymy, jak sprawa się zakończy, ale mam nadzieję, że chociaż w jakimś stopniu będę was w stanie tutaj przekonać, żeby was powiadomić, żebyście tego nie robili, bo bardzo źle to się dla was skończy. Jestem jakby protoplastą tego tytułu, ale już byłem na policji i wiem, że już kolejne sprawy wpływają e, u mnie w powiecie. Nie wiem, tak jak powiedziałem, inne powiaty inaczej podchodzą, czyli przychodzi, na policję nie zgłasza i jest, jest, jest spokojnie, ale gdzieś tam w całej Polsce tych powiatów pewnie jest ze dwieście, pewnie tych dwudziestu, gdzieś tam e, wszystko wypłynie, że ktoś zgłosi to i jesteście potencjalnymi prze-, przestępcami, także przestrzegam was przed tym, żeby do dziesiątego dnia, tam gdzie jest siedem, ale to jakieś przeliczniki są, nie sprzedawać krowy po wycieleniu. Nie wiem, co by się z nią działo, nie wiem, ona tu, może tu konać, może tutaj się przewracać, ale nie wolno wam tego zrobić. To, co powiedziałem, sprzedać przed dziesiątym dniem, tak samo cielaczka nie wolno wam sprzedać do dziesiątego dnia po, po wycieleniu. Też, jeżeli to zrobicie, jesteście, będziecie karani z artykułu trzydzieści cztery znęcanie się nad zwierzętami. Ja tego nie rozumiem, ale chociaż mam nadzieję, że działamy tutaj właśnie z Agroprofilem i działamy, jeszcze staramy się w internecie to nagłaśniać, żeby nikogo z was to nie spotkało. I teraz zobaczcie, no przejdźmy, czy, czy ja się znęcam nad zwierzętami? Nad tobą się znęcam? A może nad tobą, nie?
Słuchajcie, temat z tego rodzaju, że e, dostałem wezwanie na policję. I na policji e, dowiedziałem się w ogóle, jaki mam zarzut, czyli artykuł trzydzieści cztery, znęcanie się nad zwierzętami. Policja oczywiście mnie przesłuchała. Dlaczego, co ja zrobiłem? Powiedziałem, że mnie, słuchajcie, no nie jadła, tak, było prawie dziesięć dni. Chciałem się po prostu zabezpieczyć przed tym, żeby nie zaległa, nie była leżąca i jakby nie zdechła z głodu, że tak powiem, nie? Po czym zdziwiłem się takim tematem, że za trzy tygodnie dostałem pismo z prokuratury, gdzie prokuratura na podstawie, słusznie, bo tak czynność zaistniała, poinformowała, że wchodzi na hipotekę na moje gospodarstwo, na działkę, w której tu jesteśmy z chłopakami, na oborę, na, nie wiem, na wszystko, dwadzieścia pięć hektarów na największą działkę, na poczet potencjalnej kary dwadzieścia pięć tysięcy złotych. I teraz odwołaliśmy się do tego z adwokatem. Dlaczego to robią, nie wiem. W życiu nikomu nie byłem winny dziesięć złotych. I teraz tutaj widzimy, że naprawdę e, działania prokuratury, policji, w ogóle urzędów w tym kraju polegają na tym, żeby naprawdę wszystko zabezpieczać, wszystko gonić. Nieważne, czy ty jesteś przestępcą, czy ty jesteś normalnym człowiekiem, ale wchodząc tobie na e, hipotekę, że ja, ja też mam czterdzieści sześć lat, nie, ma, nie jestem starym człowiekiem, tak? Czyli nie uciekam przed karą, gdzieś tam nie przypisuję córki i tak dalej. Z czego to wynika? Nie wiem. Zadaję pytanie. Czemu właśnie w jednych powiatach tak się odbywa, że rolnicy są yy, prześladowani, bo tak można powiedzieć, są prześladowani, a czemu na przykład w innym powiecie, który mam trzy kilometry obok, nie są już prześladowani? Nikogo nie, nie goni, nie robi tego, nie wiem, czy to są względy polityczne. Daleko mi od tego, nie chcę wchodzić w politykę, ale pytanie trzeba to zadać. Czemu tak się dzieje? Rozmawialiśmy tutaj z panem e, Pawłem Zarzeckim, jeżeli dobrze pamiętam, e, prezesem e, zarządu Związku Hodowców Bydła Mięsnego. Pan, pan powiedział, dziękuję mu za to też, że powiedział, że chętnie pomoże i będzie świadkiem w sprawie, że nie, mo nie może tak być, nie? I w ogóle. E, z panem e, Waldemarem Brosiem, przewodniczącym Związku Spółdzielni Mleczarskich też. Mówi, będę rozmawiał z panem ministrem, ale pewnie może z czasem coś się zmieni, ale na ten moment to się na, na moment nadaje, nie wiem, do sprawy do reportera, dlaczego ja, czy tam, <laughs> nie wiem w ogóle co szukać, trzymajcie się.